Siemanko, ja jestem Gaweł, w dzisiejszym odcinku jak co tydzień przedstawiam wam 3 nowe Star Powery, które wejdą do gry już jutro. Jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. No więc tak, w tym tygodniu Star Powery dostaniemy do Brocka, Poco i Pam. Zacznijmy od Brocka. Nazwa jego Star Powera to Rakieta numer 4. Ten Star Power ma chyba najśmieszniejszy i mój ulubiony opis ze wszystkich tych nowych Star Powerów. Jego opis to: Brock ładuje czwartą rakietę do swojej wyrzutni, zwiększając liczbę pocisków i wyrzucając termos, który trzymał w wyrzutni numer 4. Do omówienia Star Powera przejdziemy za chwilę. Najpierw opowiem o śmieszniejszej rzeczy, czyli o tym termosie. Wszyscy się dziwili, jak to jest, że Brock ma 4 rakiety, a strzela tylko trzema. No dlatego, że po prostu czwarta to był termos. Jak odblokujecie tego Star Powera, to odblokujecie wreszcie czwartą upragnioną rakietę, więc myślę, że naprawdę mega fajna rzecz i takie jakby easter egg albo mrugnięcie okiem w stronę graczy przez ten termos. Właśnie jakby tego nie było, to by nie było aż takie śmieszne. Teraz o Star Powerze. Ten Star Power jest naprawdę fajny, ponieważ zwiększa obrażenia na sekundę Brocka, ponieważ ma więcej strzałów, dzięki czemu może na sekundę wystrzelić więcej rakiet i dzięki temu jest po prostu mocniejszy, szybciej niszczy boksy i tak dalej, i tak dalej. Według mnie ten Star Power jest lepszy niż ten pierwszy, chociaż ten pierwszy też jest według mnie mega, mega fajny. O tym Star Powerze nie ma zbyt dużo do powiedzenia, ale można o tym powiedzieć, że na pewno Brock dzięki temu Star Powerowi staje się postacią, która ma najwięcej amunicji w grze, ponieważ aż 4. Przyznam wam się szczerze, że od razu jak położyłem ręce na ten półprywatny serwer, którego używam, no dużo osób się pyta, to niedługo zrobię o tym filmik, jak go pobrać i tak dalej, i tak dalej, ale gdy pierwszy raz położyłem na niego ręce, chciałem to właśnie pierwszą rzecz sprawdzić, to ten Star Power Brocka, bo jest naprawdę mega, mega fajny. Jeszcze jak dowiedziałem się, że jest ten bug ze Star Powerami, chciałem sprawdzić, czy można podmienić jego Star Power ze Star Powerem Carla i po prostu zrobić, żeby Carl miał 4 kilofy do rzucania, niestety się nie dało tego podmienić, a troszeczkę żałowałem, bo by było mega, mega fajnie. Teraz zobaczcie gameplay, jak grałem właśnie Brockiem. Myślę, że mi dość wyszedł, troszeczkę zlamiłem, bo nie zająłem pierwszego miejsca z botami, no ale no przepraszam, trochę po prostu jeszcze muszę się troszeczkę nauczyć grać tym Star Powerem, a macie w tym momencie ten oczywiście gameplay.
Kolejny Star Power w dzisiejszym odcinku należy do Poco. Nazywa się on Skrzekliwe Solo. Jego opis to Super Atak Poco teraz także trafia wrogów, zadając im 1200 punktów damage'a. Według mnie ten Star Power będzie lepszy od poprzedniego na przykład na solo. Dlatego, że pierwszy Star Power tak naprawdę działa tylko na tych trybach, które po prostu mają przynajmniej dwóch albo trzech graczy, ponieważ jego poprzedni Star Power po prostu leczy jego głównym atakiem swoich teammateów. Nie może niestety leczyć siebie, więc według mnie ten pierwszy Star Power jest mega słaby na solo i powinniście go nie używać. Powinniście używać tego drugiego, ponieważ pomoże wam on w zabijaniu tak naprawdę low HP przeciwników, którzy wam zadali dużo damage'a, tak jak zaraz zobaczycie na moim nagraniu. To nie znaczy, że nie możecie go używać na przykład na 3 vs 3, a 3 vs 3 jest net jeszcze lepszy, bo możecie zaatakować całą grupę przeciwników. Na 3 vs 3 macie troszeczkę mniejszą mapę, dzięki czemu ten jego atak zajmuje praktycznie pół mapy, co może zaatakować wszystkich praktycznie przeciwników. Według mnie ten Star Power jest troszeczkę OP. Oczywiście ocencie w komentarzu, czy któryś ze Star Powerów z dzisiejszego odcinka jest zbyt OP lub za słaby. Oczywiście cała sekcja jest dla was tak naprawdę. A my teraz przechodzimy już do gameplaya tym Star Powerem, bo jest naprawdę fajny, nie zlamiłem go tak jak poprzedniego, jest na pewno troszeczkę lepszy.
On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about.
You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about. Save me from myself. I really need your help. I'm going under. Save me from myself. All I really ever wondered is if I'm really going under. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me.
Teraz przechodzimy do ostatniego Star Powera w dzisiejszym odcinku. Jest to oczywiście Star Power do Pam. Jego nazwa to Uścisk Mamusi, a jego opis to działa lecząca daje teraz wrogom 300 punktów obrażeń na sekundę. Czyli jakby ktoś nie wiedział, jeżeli wróg wejdzie w pole działania tej wieżyczki leczniczej Pam, po prostu zostanie zaatakowany co sekundę 300 damage'a. Myślę, że to jest mega, mega fajny Star Power. Myślę, że gdybym tylko miał Star Power do Pam, wybrałbym ten, ponieważ jest mega, mega fajny. Zadawanie damage'a wrogom jest ciekawe i mi się to bardzo podoba, bo nawet po naszej śmierci, jeżeli zostanie wieżyczka, wróg przypadkowo na nią wejdzie, mając mało HP, cały czas może zginąć właśnie od tego naszego nowego Star Powera. Na moim nagraniu ledwo co udało mi się to pokazać na końcu tego nagrania, ponieważ no to jest naprawdę ciężkie, żeby na showdownie to zrobić. Łatwiej będzie to zrobić, myślę, na 3 vs 3, ponieważ po prostu gracze przez niego będą częściej przychodzili, ponieważ grają i jest tak naprawdę się respią, nie tak samo jak na przykład na solo showdownie. Myślę, że po prostu zobaczcie to sami na nagraniu, jak mi to wyszło, które zobaczycie właśnie teraz.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli on wam się spodobał i suba na kanale. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, kliknijcie niebieski przycisk obok przycisku subskrypcji, dlatego że na przykład wspierający zobaczyli ten film dzień wcześniej niż wy. Po prostu takie rzeczy daje każdy wspierający, można na przykład zobaczyć moje nowe filmy wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Więcej informacji macie pod niebieskim przyciskiem, pod odtwarzaczem. Również nie zapomnijcie wbić na mojego Discorda, do którego link macie w opisie, wbijajcie też również na mojego Instagrama, którego link się wyświetla teraz na ekranie. Zafollowujcie go, bo na 1000 obserwujących robię giveaway na PaySafeCarda, więc myślę, że warto, wbijajcie, link oczywiście również macie w opisie, wbijajcie na inne social media, również do nich linki w opisie. Ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Siema!
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.